Hej, widzę, dzisiaj witajcie w moim nowym odcinku. Oczywiście ze Steal a Brainrot. Dzisiaj właśnie idziemy patrzeć, bo oczywiście jestem sam na serwerze. Co idzie, idziemy patrzeć. Już 3 miliony idzie. 3 miliony idzie. A patrzymy. Mocno idą. Patrzę. Cappuccino Assassino. I tutaj mamy licznik, za ile będą rzadkie. No i teraz właśnie sobie czekamy. A troszkę to przedłużę. Niedługo to będzie druga część. Też będziemy oglądać, też będziemy nagrywać filmik też z Halloweena. Oczywiście mamy taki coś, takie brainroty.